Prognoza pogody znowu zmieni się o 180 stopni. Te informacje totalnie zaskoczą wszystkich Polaków, nikt nie spodziewał się w najbliższym czasie takiej temperatury. To może naprawdę pozmieniać plany niektórych obywateli. Sami się przekonajcie, jak będą wyglądały najbliższe dni. Prognoza pogody w tym tygodniu jest dla Polaków wyjątkowo korzystna. Wszystko wygląda na to, że będzie ciepło, więc będą mogli w końcu pozbyć się kurtek, czapek i szalików. Zapowiada się temperatura, która w najlepszym razie wynieść może nawet 15 stopni Celsjusza. Prognoza pogody w końcu jest wiosenna, choć w ostatnim czasie meteorolodzy zapowiadali powrót zimy, to wszystko wskazuje na to, że ten tydzień bardziej przypominać będzie jednak wiosnę. Jak donosi Wirtualna Polska, wszystko dzięki układowi Omega, a także wyżowi Frauke. Jutro w górach prawdopodobnie spadnie śnieg. Na południu, a także w centrum pojawić się mogą opady deszczu, więc warto zabrać ze sobą parasolki. Tak będzie jednak co najwyżej do południa. Potem na niebie nie będzie już żadnej chmury. Temperatura ociepli się w całej Polsce, więc oznacza to wartości od 8 do 11 stopni Celsjusza. Na wschodzie pojawić się może wiatr, który osiągnie prędkość nawet 50 km na godzinę. W środę za to możemy udać się na spacer. Słoneczna pogoda sprzyja rowerowym wycieczkom, a także dobremu humorowi. Uważać jednak należy w południowo-wschodniej części, ponieważ popadać może tam deszcz. Nie powinno to jednak trwać zbyt długo. Temperatura wahać się będzie od 4 do 13 stopni w zależności od województwa.
Najlepsze przed nami w czwartek Polacy poczują prawdziwą wiosnę. To właśnie tego dnia słońce będzie wyraźnie oświetlać każde miasto, co wpłynie oczywiście na wysoką temperaturę w całym kraju. Jedynie północna Polska doświadczy wieczorem opadów deszczy, które jednak będą przejściowe i niezbyt intensywne. Gdzieniegdzie wiał będzie wiatr. To jednak nie powinno być problemem, ponieważ temperatura w kraju dochodzić może nawet do wartości 15 stopni Celsjusza. Wszystko wskazuje więc na to, że w czwartek Polacy pojawią się w popularnych warszawskich Łazienkach. Będą też mogli spacerować na plaży w Ustce czy Jastrzębiej Górze. Pogoda sprzyjać będzie aktywnościom na powietrzu, których to nie mogą doczekać się obywatele naszego kraju. Z pewnością restauracje i knajpy zadbają, aby w ich ogródkach nie zabrakło miejsc dla odwiedzających.